Dzień dobry moi drodzy, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike Global Offensive. Gramy dzisiaj na mapie e, Sirocco, gramy razem z jakimś Rosjaninem w jednym teamku. Weźmiemy sobie na start tutaj, moi drodzy, paralizator. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, no i zapraszam was też do oglądania poprzednich filmów, jeżeli jeszcze nie widzieliście. No i dobra, moi drodzy, lecimy z tematem. Gramy duo właśnie z tym Rosjaninem. E, z tego co się dowiedziałem, bo gość mi po- powiedział przed chwilą przez mikrofon, więc e, jest jakiś kontakt z nim. No to plus jeden dla niego. Dobra, lecimy tutaj do przodu. Zarzuciło nas delikatnie, nie widzę żadnych skrzynek z bronią, więc troszkę słabo, troszkę słabo. Mm, Zeusa biorę do e, ręki, czyli nasz paralizatorek. Tu są pieniądze, patrzcie. Będzie hajsik, będzie hajsik jakiś, możemy ładować siebie już. O. A to to działko automatyczne strzela, dobra. Powoli, powoli, powoli trzeba to taktycznie rozegrać, nie? Żeby nas nie zdjęło zaraz. Śmignięte, volume troszkę mam za cicho. Więc muszę tą grę podgłośnić. Ludzie, jest lipa, jest lipa, bo nie mam żadnej givery. E, ani też nie widzę skrzynek. Dobra, pokażcie mapę, tutaj gdzieś jest coś. Już mój sojusznik podniósł.
Подожди меня сейчас, бро.
What? Co ten gość gada?
Лови. О, подожди, стой, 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 стой.
Nie, nie wiem, nie wiem o co, o co chodzi temu gościowi.
Патронс, bro.
I need weapon, bro. I need weapon, przyjacielu. Jezu. Pasza London School, nie? To jest ammo here. To można oznaczać właśnie, dobrze, że mi ostatnio powiedzieliście w komentarzach, żebym oznaczał scrollem.
Есть pistols?
You, you have, you have pistols?
У тебя есть?
Okay, thank you. Dobra, ziomek mi dał pistolet jakiś, więc e, mamy giwerę.
Окей, пошли. I'm dropping, bro.
Dobra, dobra, luz. Gość ma jakąś broken broń. Tutaj nie ma, tam była ta skrzynka z amunicją. Wait, I go for ammo, bro. Gdzie mam amunicję jakoś podnieść? Do tego pistoletu, dobra. Jest giwera, jest jakieś ammo.
Go, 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 go.
Nie jest to jakaś petarda, nie wiadomo jaka, no ale zawsze to coś, nie? Zawsze to coś. Tam jest kolejna skrzynka z bronią, jest pompa. Więc tą pompkę sobie weźmiemy. Na spokojnie gramy, może się uda wygrać, nie? Gość się wydaje w miarę ogarnięty. E, I też zauważyłem, że w tym trybie dodali mi coś takiego jak zmianę mapy, nie? Co jakiś czas, więc tutaj za pół godziny, z tego co widziałem, zmieni się mapa na Black Site i zobaczymy tam, czy...
Тихо, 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 тихо.
Okej. Zobaczymy, czy tam dostaniemy też jakieś nowe givery, czy będziemy grać... Eee, będziemy grać... E, znaczy nowe, nowe dodatki, czy będziemy grać tymi, co były kiedyś, nie? Ale ci dronik z tarczą. To są goście.
Enemy over there. Nice! Gość wyczyszczony. To jest Glock, ja sobie wezmę z niego... Z niego rzeczy jakieś, nie? Kevlar bierzemy, kask bierzemy. Tutaj nie ma nic ciekawego, to jest spadochron jeszcze, też sobie wezmę. Dobra, będzie można skakać z wysokości. Tą tarczę chyba ziomek wziął, nie? Drona jego wezmę, może miał coś fajnego na nim? Nie, nie miał nic, ale tam jest givera kolejna. Dwa tysiące mam ponad, Famasa bym wziął chętnie, ale na Famasa jeszcze mnie nie stać. To gramy spokojnie. To jest skrzynka z amunicją.
No, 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 go, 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 go.
Okej, safe zone. Yy, strefa nas zaczyna podbijać. Ja jestem bez fraga, ale mój sojusznik tutaj coś bije, ten gość coś tutaj sobie klepie. Więc lecimy tam po kolejną skrzynkę. Ej, to oznaczanie jest naprawdę kozackie bez kitu. Co on to mołotowem podpalił? Kolego, po co, po co? Skrzynka się rozbiła, jest tutaj nowa. No to ja mam nowe już, to tą nową zagram. Więc nie będę tego zmieniał. Zostało jeszcze siedmiu wrogów e, tutaj. Tam jest kolejna skrzynia czerwona. Są strzały, partizan. Ej, ten mój ziomek kolejnego typa smontował. X M K.
Есть partner, bro. Go, bro, go, go, go.
What? Okej. I cover you.
Ah, okay, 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 okay.
Don't panic, don't panic. Eee, pyk.
Okay.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Ten gość gra mega spokojnie, to jest aż, aż za dziwne, nie? Polak i Rusek, dwaj bratanki, moi drodzy, pyk. I zlecenie jakieś bierzemy. Granaty bierzemy, dobra, bierzemy sobie Famasa. I'm waiting for Famas, wait. Dronik już powinien lecieć. Tak, już jest blisko. Koleś, nie blokuj tutaj. Tutaj powinien przylecieć Famas zaraz do mnie. O ty żeż, panie. To rozbijamy. Famasa zawijam, amunicję sobie uzupełnię. Enemy! Help please. Oh my god. Jaki łeb dostałem. Dostał za, ode mnie za sześćdziesiąt H P. Trzeba go dobić. Dawaj, przyjacielu. Dobra, nice. Ale ten go ściśnie. Kolejny oddział wyeliminowany. E, ja sobie się do mojego trupa zrespię. Idę sobie tego Famasa podnieść.
Иди ко мне сюда, bro, come here.
Okej, okej, okej.
Ziomek, nie panikuj, nie panikuj. Pyk, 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 famasika biorę, amunicję zupełnie do niego. Dobra, mogę iść dalej. Ej, jestem naprawdę słaby, gość mnie kieruje tutaj mocno, nie? Gość mnie tutaj tak kieruje w tym meczyku, ale szacuneczek dla niego. Naprawdę dobrego zawodnika trafiłem tutaj, z którym ten mecz pewnie wygramy jeszcze dzięki temu. Bo jest gość naprawdę niezły. Pancerz założony, tutaj mam wszystkie rzeczy.
А, окей, окей.
Okay, I have famas. Zostało nam jeszcze trzech wrogów.
Yeah, yeah, bro.
pięćdziesiąt ammo, więc spoko. O! Paczka wybuchła po lewej, więc po lewej możemy się...
Все, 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 все вокруг. Пойдем behind.
Okej. Więc spokojnie, ludzie. Ja jestem bez fragów, w ogóle sześćdziesiąt obrażeń tylko zadałem. A ten koleś ciśnie ich tutaj mega.
Yes, no, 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 shift, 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 bro.
Okej, okej. Shooting! Sir! Fuck, chciałem to ammo podnieść. Dostał, dostał w głowę, ma zero. Gość ma zero. dziesięć sekund odrodzenie, słyszałeś go, słyszałeś go, dajesz, mistrzu. Lepszy jesteś, jesteś lepszy. Dobra, nice, wysadził kolejnego, jaki on jest dobry. Jak mnie tutaj gość kieruje mocno. Jest typ naprawdę mega kozakiem. Shooting, shooting! Nie wiem skąd, ale dostałem już seryjkę. Dobra, tą petkę mam. trzydzieści ammo. No wolę tego Famasa. Ja miałem więcej ammo na nim. Kewik, ee, fałka, leczonko. Nawet ze dwa te leczenia by mi się przydały, nie?
Уходим, уходим, bro. Go.
Okej, okej. Jestem słaby mega w tym meczu, ale mam sojusznika, który wie, na czym ta gra polega. Jest gość naprawdę dobry. Za co go mocno, mocno szanuję, moi drodzy. Dajesz, panie partizan. Jak ty tutaj w tym meczu nie pociśniesz, to nikt tutaj nie pociśnie już. Zastrzyk sobie przyzwa. Strzykaweczkę z życiem. Tam coś oznaczył. Tam ktoś jest? Czy on sobie tak zaznaczył? Trudno wyczuć, ale dobra. Przygotujmy się na to, że ktoś tam jest. Jak tam strefa? Mamy strefę, tam jest zrzut. Tu jest Kewik, lepszy. No tego Kewika to bym chętnie przyjął. Zmajdron. Dobra, zastrzyk, pyk, użyjmy go od razu. Pójdę sobie na górę, podnieść te... E, te kewlary, tylko jak tam wyjść są schody, dobra? Wiecie, słabe jest to, że nie znam tej mapy jeszcze za bardzo. Uuu, gość sobie snajperka A W P przywołał? Nie, to skaucik jest. Więc na blisko go muszę osłaniać, na blisko go muszę osłaniać. Pozostało nam dwóch wrogów, albo to jest jeden teamek jakiś.
Albo nie wiem, dobra, co to jest? S G K, okej. S G K bierzemy, dwadzieścia ammo, ale powinno starczyć. Spokojnie zagram. Ładunek wyważający. Kozacko ludzie, mamy fajną giwerę, tylko nie wykorzystaliśmy tego, mieliśmy Famasa. Oj, jest ciężko, jest ciężko. Dawaj, panie partizan. Jak w P U B G mi się zdarza często kierować, to tutaj... No, ziomeczek wyciąga meczyk, wyciąga meczyk bardzo, bardzo mocno. A musimy grać też bezpiecznie, nie? Musimy grać safe mega. Bo nigdy nie wiadomo, co kiedy do nas przyjdzie. Tysiąc złota mamy, więc sobie przyzwę... A oni są tam gdzieś, bo na radarze pokazuje przecież. Raczej, no zapomniałem o tym. Że tutaj radar jest taki, że pokazuje nam, gdzie są przeciwnicy. Ja sobie przyzwałem tutaj kolejną amunicję. Oni mają taką strefę w sumie bardziej bezpieczną od nas. Amunicję potrzebuję do... Do tego S G K, no dwadzieścia ammo trochę mało, więc przydałoby się troszkę tutaj tego jeszcze. Pyk. Dobra, otwieramy to. Załadujmy broń. Jakiś dronik tam leci, na te drony trzeba patrzeć. One też potrafią zdradzić pozycję. Dobra, wchodzimy na tą strefę. Gdzieś przed nami oni są. Gdzieś w tamtych okolicach, no. I got shoot. I got shoot. Nie wiadomo skąd. O ludzie, jest mały problem teraz. Mają skauty jakieś. Ich w ogóle nie widać. Nie wiem, co tam jest, ale boję się też przechodzić. Jest jakaś siekierka, tysiąc golda mamy.
Go, bro.
Zastrzyczek sobie wezmę. Nice! Nice, bro! Dobra, mamy ostatniego przeciwnika. O, oh, wait. Dobra, musimy dzidować. To jest najgorsze, że my musimy puszować w jego stronę, nie? I don't saw him! No nie widziałem gościa, nie wiem skąd. Walił do mnie jakiś scout, nie mam pojęcia skąd. Goście mieli fajną pozycję. Odrodzenia już nie mam. Dobra, może mnie wykieruje tej typek, bo ja w tym meczu, ludzie, naprawdę nic nie zrobiłem. Totalne zero zagrałem. Ale ziomek tutaj w moim teamie jest e, mistrzem świata w tej gry komputerowej. No i nie udało się!
Sorry.
Sorry, bro. Sorry.
Drugie miejsce w tym meczu zajęliśmy, zobaczymy, jak pójdzie nam w kolejnym meczu, więc ten mecz wykierowany zostałem przez mojego e, sojusznika. Zobaczymy, co się będzie działo w kolejnym meczu, więc widzimy się za moment. Jesteśmy w kolejnym meczu, lecimy na wschodni tunel, tym razem po raz kolejny polecimy sobie z, par z paralizatorem, jest ze mną też jakiś ziomek, ale z tym ziomkiem już kontaktu nie mam, więc może być ciężej. E, na mapie mamy siedemnaście osób, jest to bardzo dużo mm, ludzi tutaj. Więc potrzebujemy, moi drodzy, szybko jakieś giwery najlepiej i zobaczymy, co teraz pójdzie. No spróbuję przycisnąć, poprzedni mecz był tragiczny, e, teraz może będzie lepiej. Dobra, gdzieś tutaj lądujemy. Tam jest czerwona skrzynka i też jest przeciwnik, więc dobra, paralizator Zeusa odpalamy. Spróbuję go tego Zeusikiem przećwiczyć. Dobra, on uciekł nam, więc pyk. Skrzynię otwieramy, podnosimy. Ej, czego mi broń się nie podniosła? Dobra, jest nowa. Ładujemy ją. Dobra, jeden jest zmontowany. A, coś tu miał, z czegoś mi tu machał, nie? A to jest solóweczka, to nie jest oddział. Jakieś kewiki miał, więc podnosimy od niego. Kewlary podniesione, jeden gość za nami. Lód z niego zbieramy. O, je, le, leci z powrotem tutaj, patrzcie, leci z powrotem. Wariat, więc chodź tutaj, chodź tutaj, byku. Siema, bykens, pokaż się. Pyk, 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 dobra. Kolejny raz zmontowany, pieniądze sobie z niego zbieramy. Amunicję ładujemy. Eksplozywa przejmujemy z piąchy. Granat mamy jakiś odłamkowy, tutaj bierzemy z niego rzeczy. Dobra, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, mogę sobie umpa kupić. Yy... I w sumie to by była fajna opcja. U M P jest mega spoko. Więc na tego umpa sobie zagramy. Delikatnie, powoli do przodu. Jak w pierwszym meczu nic nie pofragowałem, to może teraz coś będzie lepszego. P dziewięćdziesiąt! Też fajna rzecz. I nie wiem, czy tego umpa będę chciał. Czy mój teammate jeszcze żyje? Nie żyje, chyba wyszedł z gry, więc jest niedobrze. U M P czy P dziewięćdziesiąt? U M P czy P dziewięćdziesiąt? Trudno wyczuć moi. Dobra, gramy U M P K. Jak kupiliśmy już, to zagrajmy nim. Tam jest czysto. Leci dronik z czymś. Więc podejdziemy tam, kogoś przeciąć. Bo ktoś tam jest. Na tych czerwonych skrzynkach można przykampić, tutaj łatwo. Dobra, spadamy z tej górki, powoli, delikatnie. Nie ma co też się tak napalać. Dobra, jest Zeus cały czas na naszym stanowisku. Jakaś siekiera by się przydała, tam jest paczuszka z amunicją. Więc warto byłoby to zawinąć sobie. Ram pam pam. Dobra, a moje. Zgramy solówkę, gramy teraz solówkę, bo gość wyszedł nam. Ale tutaj leciały drony przed chwilą, więc ktoś musi być. Kolejne dwa drony lecą. O, z umpem leci dronik. I go jest zmontowany. Więc umpa sobie przyzwałeś i tego umpa straciłeś, amunicję z ciebie biorę.
Nie jest to eliminacja oddziału. Ale gość dostał. Więc jednego mamy mniej. On nam się zrespi pewnie jeszcze koło tego, będzie chciał podnieść te rzeczy. No ale wiecie. Już jest troszkę na minusie, nie? Wiemy teraz, że mamy jednego gościa na plecach, na którego trzeba będzie uważać. Też nożyk jakiś podnieśliśmy od niego. To jesteśmy troszkę na plus. O, tutaj jest kolejny amator, leży. Z przodu jest jeszcze jeden gość. Próbuję typ wyczekać. To jest jeszcze jeden. Dobra, zmontowany oddział. Leczonko. Glock. To U S P jest jakiś. Dobra, zabity gość. Ej, to jest ten, co go montowaliśmy przed chwilą. Amunicja, musimy się stąd cofnąć teraz. Zlecenie specjalne bierzemy oczywiście. Leczenie z niego też bierzemy. To jest skrzynka, co to jest? Mac dziesięć. Niedobrze, niedobrze ludzie, bo nie mamy amunicji. dziesięć ammo tylko na, na naszym koncie. Dobra, dronik leci. Więc ten dronik nam coś powinien tutaj przynieść, nie? Mamy sześć fragów aktualnie, jeden oddział skasowany całkowicie. Dobra, ładujemy w siebie tą amunicję, ładujemy giwerę. I na spokojnie teraz, na spokojnie, moi drodzy, żeby się gdzieś głupio nie wyłożyć teraz, nie? Ten oddziałek ładnie tutaj skasowaliśmy. Ej, solówkę ogólnie opłaca się chyba ubijać, bo mamy od razu oddział wyeliminowany i kasę z gościa, nie? To naprawdę mamy ładny przypływ gotóweczki. Jeżeli rozwalimy taką solóweczkę. Dobra, teraz tutaj. To jest amunicja, która została podniesiona przeze mnie bodajże. dziewięćdziesiąt cztery życia, dobra, jest git. Dwie apteczki mamy. W razie czego będzie się czym leczyć. Lecą zrzuty, jest czerwona skrzynia tutaj. Jest kolejna ammo, tysiąc sześćset już mamy. Jezu, to jest tak randomowe te, te, te uderzenia, że można dostać w każdym momencie od tego, nie? Gdzieś tutaj powinna być czerwona skrzynia, nie wiem gdzie. A, na dole może być, dobra. Amunicja. Suppliesa to ja nie chcę. Dobra, drona rozbijamy. Żeby nam tutaj nie smrodził. Bo nas ktoś mógł przyczaić, nie? Tym dronem. Wiedzieć, że tutaj jesteśmy, no zaraz zraszuje. Więc spokojnie, jest dronik z naszą amunicją kolejną. Dobra, otwieramy, bierzemy to. Odnawiamy. Dobra, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć ammo powinno styknąć. Tam bomba jakaś wybuchła, odłamkowe mamy jeszcze. Ale się w tego kantera dobrze gra. Na tej B R C. Jest gość, jest gość tam ze scoutem. To do niego nie idę, nie chcę się pakować na tego skaucika. Mam nadzieję, że mu tam strefa się nie ułoży.
Bo to jest taka niewesoła miejscówka. Z przodu słychać jakieś strzały, my idziemy na shifcie na przyczajce. O, też tam coś strzela jeszcze za ścianą. Pyk, strzykaweczka, to sobie jedną użyję. Dobra, drugą podnosimy. O, gość dostał w głowę mocno. Dobra, leży gość. Panie działko, proszę tutaj nie świrować. Dobra, działko rozbite, gość rozbity. Rzeczy podnosimy z niego. Miał strzykaweczkę, więc sobie dalej odnowimy na maksa życie. Podnosimy z niego drugą strzykawę. Uciekamy do środka. I ładujemy w siebie amunicję. Więc dobra, teraz ludzie, ja sobie wyciągam ten meczyk. W poprzednim meczu mój sojusznik mi tutaj zrobił dobrą mega robotę, a teraz, teraz ja tutaj próbuję szczęścia i dobrze to wychodzi. Ten U M P bardzo, bardzo fajnie e, póki co działa w moich rękach, więc cieszę się z tego mocno. To jestem ja. Jakiś gość jest przede mną tutaj, tutaj on na blisko. Tam mamy też cel do zrealizowania, ale celu to ja robić nie chcę. Pistolet jakiś zawiózł mu, patrz. Dobra, drona mu zestrzeliłem. Niech się typ zastanawia, gdzie jest jego giwera. A bym sobie wziął... Nie, amunicji nie potrzebuję już, dobra. Pyk, droniki rozbijamy. Zostało trzech wrogów. Ja jestem solo i pewnie jeden teamek. Mogę mieć przez to problem mały, nie? I skończyć na drugim miejscu. Albo są tutaj same solóweczki, na które musimy mega bezpiecznie zagrać. Umpem trzeba strzelać seriami. No przede mną są goście, no przede mną są goście. Tu jest digielek, którego sobie wezmę. W razie W na daleko, bo z umpa na daleko nie postrzelam. To są solówki, jeden gość jest z tyłu, jeden jest tutaj z przodu. No jeden jest z tyłu cały czas, bo widzę na radarze, więc coś tu jest zaznaczone na żółto, więc musimy uważać na tą stronę. Popatrzmy, patrzcie, dwa drony lecą, trzy drony aż lecą. Zamówione w tamtym kierunku. Tam strefa też go będzie biła zaraz, więc... Więc, więc, więc można w tamtym kierunku followować jeszcze. Przez chwilę, dobra, pyk. Mamy wiele skrzynek. Tu dron uderzył. Tu przed nami musi być koleś gdzieś. Jest zakładnik. Więc powoli, powoli. Tam jest strefa już.
Jest na dachu. Dobra, leży. Wyeliminowany gość. Ale sobie tych dronów przyzwał, nie? I mu to nie wyszło. Dwóch wrogów jeszcze mamy. I teraz chyba został ostatni oddział przy gierce, z którym możemy mieć niemały problem. Tylko jak tam na górę wyjść, bo nie znam tych map w ogóle jeszcze i to jest największy problem. Teraz wyjścia nie mogę znaleźć, nie? A tam gość miał ciekawe rzeczy, bo on tych troszkę sobie przyzwał droników. Ej, strzelają się, kolejny oddział poszedł. Została solóweczka, jeden wróg, dobra. Jeden na jednego mamy pojedynek, więc ja uciekam tym mostem jak najszybciej. Jest gość. Patrzcie. Cel o szczególnej wartości to jest w ogóle. Digielek? Ej, no, on ma zero H P, dobra, wyeliminowany. Udało się to wygrać, ale wyklikaliśmy. Ty, to jest Foray, z którym się strzelałem na początku już. Więc ten gość pierwszym raz, za pierwszym razem nie zginął jakby, nie? Tylko cały czas się respił. Zobaczmy, jak go tutaj montowaliśmy. No on nie wiedział skąd, nie wiedział skąd, dostał parę strzałów i ten digielek magiczny. Czekajcie, siedemdziesiąt H P, nie miał amunicji. I dostał heada na pożegnanie, więc ludzie, mam nadzieję, że wam się materiał jak najbardziej podobał. Pierwszy mecz był nie najlepszy, ale w drugim meczu pokazaliśmy klasę naprawdę z najwyższego sortu, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do następnego, cześć wam!